Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Zbigniew Żaba i witam Was w kolejnym odcinku naszego cyklu Co to jest RPG? W poprzednim programie opowiedzieliśmy o tym, czego potrzebujemy, żeby taką sesję RPG skomponować. Dziś zajmiemy się tym, czym to właściwie jest. Nie będzie to trudne. Siada kilku debili dookoła stołu i każdy z nich udaje kogoś, kim nie jest, nie był i nie ma szansy być. Jesteś niskim, chudym chłopcem, którego wszyscy popychają w szkole, ubliżają i się z niego naigrywają. Będziesz barbarzyńcą. Wysokim, muskularnym mężczyzną, mistrzem miecza bądź topora do wyboru, z którym nikt nie waży się zadzierać. Jesteś niska, korpulentna, masz rzadkie rude włosy. Będziesz piękną, wysoką, uwodzicielską elfią zabójczynią. Nikt nie odważy się więcej z ciebie naigrywać. Po prostu nikt. Bo zwyczajnie go zabijesz. Masz jakąś tam nieokreśloną żądzę władzy, ale jesteś zwykłym nieudacznikiem. Proszę bardzo, zostań magiem. Razem odbędziecie wspaniałą, magiczną przygodę w cudownym świecie. I zrobicie to przy użyciu RPG, bo żadnego z was nie stać na narkotyki. Wasza wspaniała przygoda wyglądać będzie być może tak. Wasz mistrz gry, osoba, której profil psychologiczny przedstawiliśmy już w poprzednim odcinku, przedstawi wam, jak wygląda sytuacja, w której się znajdujecie. Powiem na przykład, siedzicie sobie w karczmie, na co nasza elfia zabójczyni odpowie: nie siedzę, ja sobie stoję i wyglądam atrakcyjnie. Dobrze, wy siedzicie, ty sobie stoisz i wyglądasz atrakcyjnie. Tak. A ja, odpowie wasz barbarzyńca, a ja ostrzę mój topór. Dobrze. Więc siedzicie, on ostrzy topór, ty sobie stoisz i wyglądasz atrakcyjnie, a ja sobie będę kręcił moje mikstury teraz, odpowie wasz mag. Dobrze, kurwa, więc siedzicie sobie w karczmie, ty sobie stoisz, wyglądasz atrakcyjnie, ty sobie ostrzysz topór, ty sobie kurwa kręcisz mikstury. Zadowoleni? Tak, odpowiedzieli wszyscy chórem. Podchodzi do was jakiś kupiec. Wygląda, jakby miał wam dać questa. Inicjatywę przejmuje gracz prowadzący postać maga i mówi tak. O, ale szlachetny panie, wyglądasz, jakbyś miał nam dać questa. Otóż tak, mam dla was takie zadanie, odpowie wasz mistrz gry wcielający się teraz w postać kupca. Nieopodal mojego warsztatu. Zaraz, to ty masz warsztat, czy jesteś kupcem? Odpowie wasz przenikliwy barbarzyńca. No zajmuję się różnymi interesami, odpowie kupiec.
Jakie zadanie chciałeś nam dać? Odpowie wasza piękna elfia zabójczyni. Otóż nieopodal mojego warsztatu... Mówiłeś, że to jest magazyn! Nie, zdecydowanie mówiłem, że to jest warsztat. Mówił, że warsztat! Mówił, że magazyn! Zostańmy na tym, że to będzie jednak warsztat, dobrze? Odpowie wasz mistrz gry. Kurwa, niech będzie. Tak byś powiedział, gdybyś miał wystarczająco pewności siebie, ale jesteś tylko niepewnym siebie nastolatkiem, który właśnie się wczuł w maga, który siedzi i kręci mikstury, więc powiesz tylko okej. Nieopodal mojego warsztatu panoszą się orki. Przeszkadzają moim pracownikom, jednego ostatnio goniły. Obawiam się o ich życie i bezpieczeństwo moich towarów. Czy on wygląda, jakby chciał nas zabić? Odpowiada wasza elfia zabójczyni. Nie no, zdecydowanie wygląda, jakby chciał wam dać zadanie. Na pewno? Sprawdzam. A jak to sprawdzasz? Mam taką umiejętność, wyczucie kłamstwa. Dobrze, sprawdźmy to zatem. Wtedy wasz mistrz gry weźmie kości. Załóżmy, że wykrycie kłamstwa nasza elfia zabójczyni ma na 30%. Więc jeżeli na kości stuściennej, tak, ta kość będzie odpowiadała za dziesiątki, ta za jedności, wyrzucimy wynik mniejszy niż 30, wtedy cóż, wtedy odniesie ona sukces. I mamy 14. Udało jej się. Mistrz gry mówi, udało ci się. Ona mówi, woohoo! No i nie kłamał. Ach tam. Mówią, no to my idziemy sprawdzić koło tego warsztatu. Przecież to był magazyn! Ja idę do warsztatu. Dobra, my pójdziemy z nim. No bo przecież należy podążać za twoim barbarzyńcą. Jest jedyną osobą, która tak naprawdę potrafi walczyć. Gwoli wyjaśnienia umiejętności, które testujemy przy użyciu rzutu kością, znajdować się będą gdzieś na waszej karcie postaci. Tak jak już mówiłem poprzednio, one są zupełnie różne. No ale gdzieś tu będą wypisane, gdzieś będzie wypisana ta statystyka. Statystyki owe wraz z rozwojem postaci będą się zmieniać, gdyż no to jest głównym naszym celem przy RPG, tak? Stawać się coraz potężniejszym, coraz silniejszym i coraz wspanialszym, zamiast pójść na siłownię, czy na jakieś sztuki walki, czy w ogóle pobiegać albo poganiać za piłką i naprawdę zrobić coś ze swoim życiem. Wracając do naszej opowieści. To, że gracze deklarują, że gdzieś idą, to nie znaczy, że oni zupełnie gdziekolwiek się ruszają, tak? Oni siedzą cały czas w tym samym miejscu. Jest to gra mówiona, więc oni zwyczajnie powiedzą, idziemy gdzieś tam. Mistrz gry może opisać wtedy ich drogę. Idziecie sobie w takim razie, wychodzicie z karczmy, idziecie sobie przez miasto, są tam ciasne uliczki, ulicą płynie rynsztok, na ulicy panuje gwar, zaduch, w ogóle jakieś ogólne uczucie podniecenia, bo pojutrze ma być festyn. Dobra, dobra, skończ już z tym, idziemy tam na miejsce czy nie? No dobra, docieracie na miejsce. No i co tam widzimy? No i widzicie warsztat. To to nie jest magazyn?
Nie no, mówiłem kilka razy, że warsztat. No mówił, że warsztat mówił. Docieracie na miejsce, no i rzeczywiście widzicie ślady. To ja badam te ślady! Jak to badasz? Tropieniem. Na ile masz tropienie? No i gracz bierze kartę postaci, patrzy. Mam 42% szans na wytropienie. No dobrze, w takim razie tropisz. A kogo chcesz tropić? No, te orki. To może najpierw sprawdziłbyś, czy to są ślady orków. To ja sprawdzam. Jak sprawdzasz? Przy użyciu tropienia. No dobrze. Rzucamy. 61 nam wyszło. Nie udało ci się. Jak to się nie udało? Przecież to jest prosta sprawa. Powinienem dostać jakieś plusy czy coś. Jakie ty plusy byś chciał dostać? To nie jest szkoła, to się plusów nie dostaje. No to nie wytropiłem. No tak jakoś nie bardzo. To może ja spróbuję rozpoznać, co to są za ślady, odpowiada zabójczyni. A ile masz tropienia? 61. Nasza zabójczyni bierze kości do ręki, rzuca i 96. No nie udało ci się. To co my dalej robimy? Ja proponowałbym załatwić sprawę po francusku, okopać się i poddać, mówi zniecierpliwiony już trochę mistrz gry. To może my porozmawiamy z pracownikami. Tak też robią. Kiedy deklarują, że z kimkolwiek będą rozmawiać, to wtedy mistrz gry musi im podać, czy jest taka... Kurwa, to się wytnie. Musi im powiedzieć, czy jest możliwość z kimś porozmawiać w ogóle w tym momencie, więc opisuje otoczenie. No widzicie, że jest tam jakichś dwóch pracowników w magazynie. Przecież to miał być warsztat. W warsztacie, przepraszam. Jeden z nich robi tam, szyje buty, bo jest to warsztat szewski. Drugi tam naciąga cholewki na kopyto. To on ma kopyta? Nie no, kopyto, taki przyrząd w warsztacie szewskim szewcy używają. Przed chwilą mówiłeś, że on ma kopyta! Nie no, zupełnie nie o to mi chodziło. Odbiegamy nadto od tematu, tak? Skupmy się na tym, co mamy tutaj zrobić. Dobrze? Mamy grać w RPG, ja opisuję, jak wygląda... Dobra, niech będzie! To ja podchodzę do tego, co ma kopyta. Co nakłada cholewki na kopyto. Niech będzie! Nasz śmiały barbarzyńca wraz z zabójczynią podchodzą i zamierzają zająć się rozmową. Nasz mag deklaruje, że będzie teraz wił czar. Jak to będziesz wił czar? No, będę teraz sporządzał magię, będę uprawiał sobie teraz. Tak se stanę i będę... Dobrze, tu nie ma nikogo, do kogo miałbyś czarować. Masz dwa czary, bo jesteś dopiero na początku swojej magicznej drogi. Jednym z nich jest magiczny pocisk, a drugim tarcza. Który chciałbyś czar wyczarować? No, chcę rzucić na siebie magiczną tarczę. Do rozmowy z szewcem. Tak! Co, nie mogę? Możesz. Jaką masz szansę na rzucenie tego czaru? 41%. No dobrze.
74. No co to w ogóle jest? Tutaj te kości są jakieś sfałszowane. Teraz należy się pokłócić o kości, należy się pokłócić o zasady, należy wziąć podręcznik do ręki, przewertować, przeczytać. Na końcu w większości wypadków jednak zgodzić się z mistrzem gry, że to on miał rację. Żeby postawić na swoim, możesz dodać, że jest głupi, czy w ogóle jakiś tam co bądź. Ciąg dalszy naszej wspaniałej przygody w następnym odcinku. Ja nazywam się Zbigniew Żaba i mówię, co mi ślina na język przyniesie. Góra Kalwaria.